Od dotarły do Kielc. Skończyła się okupacja niemiecka, do, nastał czas niepewności, co dalej. Co przyniesie nowa władza i jej moskiewscy mocodawcy. Jacy oni byli? Butni, bezczelni, morderczy. Razem z nimi doszły pogłoski, jak rozpoczęli swoją władzę pułkownik Antoni Żółkiewski, pseudonim Lin, dowódca drugiej Dywizji Armii Krajowej. Spotkał się z Sowietami już na terenie Inspektoratu Sandomierskiego. Kapitan Michał Mandziara, pseudonim Siwy, szef sztabu drugiej Dywizji Armii Krajowej. Po wejściu bolszewików szykowany na stanowisko szefa organizacji Nie. Porucznik Ludwik Wiechuła, pseudonim Jeleń, cichociemny. W czasie okupacji niemieckiej dowódca kompanii w trzecim Pułku Armii Krajowej. Razem z Szarym rozbijał więzienie w końcu.
Już na wschodzie niebo czerwienieje, życiem zawładnęła ciemna moc. Choć niektórzy mówią mi, że dnieje, ja wiem dobrze, że nadchodzi.
Na przodzie, jak zawsze, ubezpieczenie przednie. Ci, którzy mieli w razie ewentualnej walki przyjąć na siebie główne uderzenie. To oni wiedzieli, że muszą dbać o swojego komendanta, o komendanta Szarego, a ten był spokojny.
Zaraz za nim, za Szarym, na placu pojawiły się kolejne oddziały. Pojawiła się grupa uderzeniowa i wreszcie na końcu, opiuczeni swoimi następnymi rzeczami, szli minierzy. To oni mieli doprowadzić do wyłamania yy, bramy. Kiedy Szary zorientował się, że wszystko jest już na swoim miejscu, wyszedł przed budynek i spokojnym głosem powiedział do strażników: poddawać się, jesteśmy żołnierzami Armii Krajowej. I kiedy drugi ładunek wybuchł, Szary podejmuje decyzję. Teraz grupa uderzeniowa, wy do przodu. Teraz wszyscy już wiedzieli, że muszą wykorzystać ten moment. W tym właśnie momencie muszą dostać się do naruszonej bramy. Ubezpieczenie, które do tej pory zajmowało miejsce przed więzieniem, zaczyna pełnić tą samą funkcję przed bramą. A łącznicy wysyłani przez Szarego wiedzą, że muszą dostać się już do samego więzienia. Żołnierze, którzy sforsowali bramę, wiedzieli, że przed nimi ciężka praca. Wiedzieli, że tam są kolejne bramy. On śnił. Śnił o Polsce. O swojej Polsce. Śnił o wolnej, niepodległej Polsce. Uwolniony konał na rękach swoich przyjaciół.
Szary nie wierzył. Jak to? Wolność? Wolność i śmierć? Jego ludzie szybko przynieśli nóż. Nie możemy go tu zostawić. To nasz dowódca. Ale to były ostatnie chwile Lina. Utworzono kolumnę marszową. Na przodzie i na tyle ubezpieczenia. Do kolumny dołączały poszczególne pododdziały blokujące w tym czasie budynki w mieście. Kręcono w lewo i szerokim łukiem, omijając miasto, udano się w kierunku Leszczyn.